Cybertron. Nasz dom. Od wielu pokoleń był to świat pokoju, dopóki nie podzieliła nas duma i żądza władzy. Naszymi wrogami są ci, którzy niegdyś byli naszymi braćmi. Nasza okrutna wojna spustoszyła Cybertron.
Ta wojna jest konieczna. Przywróci nam chwałę.
Autoboty nigdy nie wyrzekną się wolności.
Decepticony zaprowadzą na tym świecie porządek.
Nasza porażka będzie oznaczać koniec wszystkiego.
Moje zwycięstwo wyznaczy wspaniały, nowy początek.
Jeden przetrwa.
Jeden zginie.